Siemanko, dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak usunąć czarne pasy z naszego filmiku, którego chcemy wstawić na YouTube, żeby tych pasków po prostu nie było. Jeden z użytkowników ma z tym problem i chcę mu to pokazać, jak ja to robię. Ja już mamy, widzicie tutaj filmik dodany, patrzcie, jak go włączę, to będą tu takie paski, o, widzicie? Jak to się robi najłatwiej i najprościej. Najeżdżacie myszką na, na filmik, klikacie prawym myszki, dajecie, dajecie Properties, to są po polsku właściwości, klikacie to i odznaczacie, patrzcie, odznaczacie Maintain Aspect Ratio, coś takiego. Odznaczacie po prostu, klikacie OK i patrzcie, już nie ma tych pasków tutaj, widzicie? To samo jak chcecie powrócić, żeby były te paski, dajecie Properties i to samo zaznaczacie tutaj, pyk, OK, paski z powrotem są. Po wrzuceniu na YouTube też będą, ale wiadomo, że lepiej, żeby ich nie było. Dajecie tak samo prawe myszki, odznaczacie OK i już tego nie ma. Nawet po wrzuceniu na YouTube tego nie ma. To ja to robię akurat w Sony Vegas Pro jedenaście, ale to jest w każdym filmie, w każdym programie da się to zrobić. Tak myślę bynajmniej. Także jeszcze raz pokażę. Podniosę troszeczkę wyżej, żeby to było widać. Okay. Dobra, mamy paski z powrotem. Najeżdżamy myszką tutaj. Klikamy prawy i najeżdżamy na ostatnie u dołu właściwości. Odznaczamy czwarty od góry, pyk. Klikamy OK. Pasków nie ma. Także myślę, że warto jest usunąć te pasy, żeby ich nie było. Mnie też y, nauczył tego jeden kolega z YouTube, także ja wam pokazuję, jak to jest. To by było na tyle. Pozdrawiam.